StudioDzikiZachód.
Zauważyłem w ogóle, że prezydent Trump posmutniał i teraz sobie pomyślałem, że to z powodu tego, że Wojciech Cejrowski z Ameryki wyjechał.
Chciałbym, <laughs> żeby posmutniał z tego powodu, czyli mnie zauważył robaka. Bardzo bym chciał kiedyś osobiście mu podziękować za robotę, którą wykonywał przez wiele lat. Wcześniej, zanim jeszcze w ogóle zaczął myśleć o tym, żeby zostać prezydentem jako biznesmen, wskazywał na to wszystko, co teraz naprawia. To nie był pomysł wczoraj. To, że Chińczykom wszystko oddaliśmy, to były jego spostrzeżenia 10-15 lat temu, czytam w jego starych książkach, że już to wszystko widział. Więc bardzo mądry gość przy tym swoim kolorowym zachowaniu całym, że ma tę zaczeskę swoją i tam i wygląda jak wygląda, zachowuje się jak wygląda, mówi dziwacznie, niektórzy uważają, że ma nadekspresję. To jest jego urok moim zdaniem. No może się komuś estetyka nie podobać, natomiast pod tym urokiem jego czy estetyką siedzi mądry facet. Nie wiem, czy posmutniał. Bardzo przejmujące jest dla osób mieszkających w Ameryce to, co nam grozi, czyli kompletny upadek gospodarczy, bo to też oznacza, że Chiny nas zaczną okupować, tak jak Związek Sowiecki okupował sporą część świata po II wojnie światowej, tak nam realnie grozi to, że Chińczycy przejmą władzę i dlatego polskie władze i inne europejskie powinny być bardzo ostrożne, a nawet chwilowo powinny zamrozić wszelkie chińskie inwestycje na terenie Unii Europejskiej. Nie powinniśmy wchodzić w interesy z kimś, kto się deklaruje jako wróg, jako ktoś, kto chce przejąć dominację nad światem. To powinniśmy zatrzymać to. Poczekajmy, wyzdrowiejemy, opanujemy nasze problemy dzisiejsze, wtedy może wrócimy do jakichś rozmów z wami, ale na razie nie. Starcia na ulicach Hongkongu, te protesty przeciwko ograniczeniom autonomii, to powinniśmy obserwować. My mylimy Hongkong często z Chinami, bo to nie jest Hongkong China, tylko to było miasto brytyjskie i w kontrakcie, w którym Brytyjczycy no niestety oddali Hongkong Chinom dawno temu, chyba w 99 roku, czy kiedy to było, tam jest zapisane coś, co Chińczycy łamią.
Że to miasto pozostanie autonomiczne, samodzielne, nie będzie komunistyczne i nie będzie podlegało chińskiej władzy, tylko po prostu będzie częścią Chin, ale tak jak wolne miasto Gdańsk, trochę będzie wydzielone. Prawa dziennikarzy, prawa obywatelskie są łamane, ludzie znikają i tak dalej. To jest sposób, w jaki Chiny najpierw wchodzą gospodarczo, a potem wchodzą politycznie na dany teren, no i nie chcemy tego u nas. Nie wiem, czemu Trump posmutniał, muszę popatrzeć na niego dzisiaj wieczorem na moim amerykańskim kanale, czy się posmutniał. No bardzo dużo ma roboty, żeby Amerykę wyprowadzić, tak jak ją wyprowadził na początku kadencji swojej z zapaści, które były spowodowane poprzednimi administracjami. Takiego boomu gospodarczego dawno nie było w Ameryce i ktoś ten boom zniszczył nagle. Przychodzi pandemia i to wszystko niszczeje, co on nabudował. Teraz musi odbudować ponownie to, co zbudował. Czyli raz naprawił, a teraz musi drugi raz naprawić.
Dużo ma
To jest smutna robota. No budowałeś dom i okazał się piękny. I on ci się wali z powodu tego, że przyszedł sztorm. Jeszcze nie skończyłeś budować i wyleciały wszystkie okna, były piękne i tak dalej. Musisz to samo robić od nowa w krótkim czasie. Po 3 latach zaczynać od zera. Albo od minus.
roboty ma dużo i ma coraz mocniejszych przeciwników, bo establishment amerykański nie ułatwia Donaldowi Trumpowi, żeby robotę wykonał. Przeciwnie, są wybory prezydenckie i szuka się wszelkich sposobów, żeby Donalda Trumpa wyeksportować wykatapultować na Księżyc albo gdziekolwiek indziej do jego miejsca ulubionego, gdzie gra w golfa, byle już nie był lokatorem Białego Domu.
Tak, zamiast mu pomóc w interesie amerykańskim teraz uważam, wszyscy powinni zwierać szeregi. W Polsce też obserwuję podobne zjawisko. Zamiast pomóc tej władzy, no, która no, na razie jeszcze jest ta, na razie jeszcze nie było wyborów. Jest jaka jest, może nam się nie podobać. Po pyskach będziemy się bili, jak opanujemy ten kryzys, który mamy teraz. Nie, no, trochę niedobrze jest, że teraz jest kampania, ale myślę, że wielu kandydatów by wygrało na tym, gdyby spróbowało wspólnie pomóc Polakom tej sytuacji, która jest, naprawiać, przychodzić z własnymi pomysłami, a oni grają cały czas w ping-ponga takiego, jak zagrał prezydent Duda na pytanie jakiegoś emeryta, że no proszę pana, no cieszę się, panie prezydencie, że dostałem tam te plus 900 zł czy 1000 w tej dodatkowej emeryturze, ale mi tutaj przysolili teraz 1300 za wywóz śmieci i inne takie rzeczy. I prezydent Duda zamiast zająć się tym człowiekiem, to on powiedział, dodatek to pan dostał od nas, a tę karę za wywóz śmieci to od innej partii pan dostał.
No to jest niedobra reakcja. Wszyscy powinniśmy zbierać szeregi w kierunku tego, żeby się wyprowadzić na prostą, a nie żeby się szczypać bez przerwy. Mam pozytywną informację, żeby wyjść jakoś z tego tematu. Lotos w Gdyni. Benzyna, którą ja leję do mojego samochodu, po 3,70. To mnie bardzo ucieszył ten widok. Ta cena na stacji. 3,70, to 3,74, przepraszam. To nie jest dobra cena, bo już powinna być benzyna po złotówce, ale zgodnie z cenami na rynkach światowych powinna być uwolniona na czas kryzysu od wszelkich akcyz państwowych, dodatków i tak dalej. I powinna być po złotówce za litr, tak jak w Ameryce jest po złotówce za litr. No ale 3,74 to jest co innego niż to, co widziałem przed wyjazdem z Polski w listopadzie, gdzie było prawie 5.
Ale to też może się zmienić. Wiesz, że są w Polsce rozmaite tarcze, które mają nas uchronić przed kryzysem. Nie tylko w Polsce. Jedna jest tarczą finansową. To jest taka tarcza, którą wspólnie ogłosił premier Mateusz Morawiecki razem z prezesem Narodowego Banku Polskiego. To było na początku kwietnia, chyba w drugim tygodniu kwietnia. I to jest tak zwana pomoc publiczna, która musi mieć akceptację Unii Europejskiej. Premier Mateusz Morawiecki obiecał, że ta tarcza będzie działała od pierwszego do końca kwietnia, uruchomione zostaną pieniądze. To jest taki model finansowania gospodarki, który jest znany wszystkim bankom na świecie, szczególnie Fedowi, Europejskiemu Banku. Europejski Bank Centralny od dawna taką metodę stosuje. I ten dokument, który Polska wysłała do Komisji Europejskiej, leży w tej Komisji Europejskiej i Komisja Europejska nie odpowiedziała. Polscy przedsiębiorcy, to dotyczy dużych przedsiębiorców, nie mogą dostać pieniędzy, które pozwoliłyby im przetrwać trudne czasy, więc te firmy są zagrożone. A to leży sobie w Komisji Europejskiej, która, bo powiedziałeś a propos, że powinniśmy w Europie jakoś zachowywać się w stosunku do Chińczyków razem solidarnie, ale tutaj nie mamy elementarnej solidarności wewnątrz Europy, kiedy jakiś kraj, taki jak Polska, chce i może sam siebie obronić, tymczasem Komisja Europejska mu nie pozwala tego zrobić. Co ty o tym sądzisz?
Pierwsze moje pytanie jest takie, dlaczego my ich w ogóle pytamy, zamiast działać?
Bo taki jest...
To jest sytuacja wyższej konieczności.
No,
Nie odpisaliście nam w ciągu 5 dni, to w takim razie walkowerem oddaliście pole, tak jak w Polsce prawo budowlane zmieniono w tym kierunku, że jak ja ubiegam się o zezwolenie, a urząd nie wyrobi się w terminie, to walkowerem oddał i buduje to na co nie odpowiedzieli, po swojemu buduje. Europa przestała być solidarna, to wiemy o tym.
Niemcy odmawiają finansowania dziur budżetowych we Włoszech i w Hiszpanii. Powiedzieli, że nie. Wiedeń obniżył podatek VAT na produkty w barach i restauracjach. Nie sądzę, żeby pytali Unię. Tylko po prostu działają na swoim terenie szybciej, niż pozwala na to Unia. Nie powinniśmy się w ogóle w tej sytuacji dramatycznej, w jakiej jesteśmy, oglądać na kwity jakieś z Unii, tylko robimy swoje, a potem ewentualnie będziemy ich przepraszać, bo łatwiej jest uzyskać rozgrzeszenie niż pozwolenie. Z tego przykładu widać. Pozwolenia nie możemy uzyskać, czas płynie i nasze przedsiębiorstwa marnieją. No to potem będziemy się starać o rozgrzeszenie, a na razie bez pozwolenia robimy, co trzeba robić. Tak bym do tego podszedł. Ale nie jestem premierem Morawieckim.
Tak, i tam jest cały gąszcz przepisów i całe wielkie możliwości rewanżu, czy zastosowania jakiegoś prawa unijnego. Podpisaliśmy, w końcu jesteśmy w Unii Europejskiej i cały czas Polska jest ścigana za to, że jakiegoś prawa albo jakichś praw nie przestrzega. Czy już cię kampania prezydencka i polska polityka porwała? Czy już wiesz, kto jest kim i co tutaj się dzieje?
Tak wiem i zaraz powiem, tylko dokończę jeszcze ten temat z Unią. No przecież mamy też karty, grając w tego pokera, których oni się może nie spodziewają. To, że nam sprzedali wadliwe maseczki, nie sprawdzili, czym handlują, nie sprawdzili, co kupili i potem sprzedali dalej do Polski. No to jest też nasza karta w tych rozmowach. Jak oni chcą nam przysolić karę za to, że ratujemy naszych przedsiębiorców bez konsultacji z Unią, bośmy nie wyczekali odpowiednio długo, to my walimy do nich kartę, prosimy o odszkodowanie za te 600 tysięcy maseczek i my ustalamy cenę odszkodowania. No i możemy sobie tak pogrywać jakiś czas temu. Wyciągamy też te inne karty. No kartę niemiecką wyciągamy, że oni nie chcą ponosić kosztów solidarnie. Unia moim zdaniem upadła, tylko jeszcze o tym nie wie sama. Urzędnicy się oczywiście trzymają oficjalnie stołków, ale upadła. We Włoszech poparcie dla Unii Europejskiej jest mikroskopijne w porównaniu z tym, co było, bo zostali wystawieni do wiatru. A któraś tam babeczka z Unii Europejskiej przepraszała, no tak, rzeczywiście, no z Włochami to nam nie poszło. Więc tam we Włoszech są najeżeni, Niemcy już nie chcą w tym uczestniczyć, Polska też ma dość takiego traktowania i moim zdaniem Unia Europejska już w tym kształcie, w którym była, nie istnieje. A do polskiej polityki możemy przejść, kiedy pan każe.
Jest 17:50.
Tak, jestem zorientowany.
No to, bo ten sam czas mamy teraz.
Mamy ten sam czas, no jest 17:54 u mnie na zegarku nowym, który mam. Nie wiem tylko, czy...
No to chwilę o polski. Czy polską politykę zostawimy sobie na za tydzień, a teraz będziemy obchodzić urodziny Radia Wnet. 11. urodziny.
To tak zróbmy.
Poopowiadasz, opowiesz jakąś anegdotę.
Mam jeszcze jedną piosenkę, którą mógłbym wypuścić.
No i piosenkę oczywiście. No to dobra, piosenkę, piosenkę.
Ona jest bardzo śmieszna, bo jak ja czytam, że tam doskonale sobie radzimy, że najniższa umieralność tam gdzieś jest i że Polska wychodzi, a Francja coś tam.
A.
Cały czas patrzymy wyłącznie na małą grupę krajów, nie patrzymy za granicę gdzieś daleko na inne kraje. No, na Vanuatu, gdzie kręciłem kiedyś Boso, jest niedobrze podobno z wirusem, ale na innych sąsiednich wyspach z kolei jest dobrze. I tak mi przyszło do głowy, że urodzinową piosenkę ostatnią to przyniosę z wysp Vanuatu. Oni zaśpiewali, mają bardzo duże zęby. No po prostu ogromne, jak się patrzy na tych mężczyzn z Vanuatu, mają ogromne zęby, podobnie na Papui Nowej Gwinei i tak dalej. I z taką wielką radością zaśpiewali piosenkę urodzinową. Ich kraj uzyskał niepodległość dosyć późno. I jak się zorientowali, że oni mają 10. urodziny swojego kraju, nie 11., to ułożyli taką piosenkę radosną, w której widać ogromne, roześmiane buzie i śpiewają piosenkę Happy Birthday Vanuatu, tak śpiewają. To tak jakby ktoś w Polsce ułożył piosenkę 100 lat, 100 lat dla Polski. Z miłością do swojego kraju.
What every year on the 30th of July, Memorial Day of Vanuatu. In remembrance of its independence, let us come together, have a celebration. Let us come together, have a celebration. Celebrate, let us celebrate, oh let us celebrate, let us celebrate, let us celebrate with peace and harmony. Let us celebrate with peace and harmony. Brothers and sisters, we are here together to celebrate our country's anniversary. Since 1980, 30th of July, Let us all together, happy celebration. Let us all together, happy celebration. Celebrate, let us celebrate, oh, let us celebrate, let us celebrate, let us celebrate with peace and harmony. Let us celebrate with peace and harmony. You are all welcome to our celebration. White demand, black, red and yellow. Come, let us join our hands together. Let us sing together, happy birthday, Vanuatu. Let us sing together, happy birthday, Vanuatu. Celebrate, let us celebrate, oh, let us celebrate, let us celebrate, let us celebrate with peace and harmony. Let us celebrate with peace and harmony.
Studio Dziki Zachód.
I z Wojciechem Cejrowskim usłyszymy się w przyszły poniedziałek o godzinie 17, czyli już za tydzień. Rycerzu, dziękuję.
I ja dziękuję i ci naprawdę gratuluję osobistego sukcesu. Po drodze nie było łatwo, nie będziemy się teraz tym chwalić. Krzysztof Skowroński obronił to radio. Żyje. Następnych 11 lat panu życzę. Do usłyszenia.
Bardzo serdecznie dziękuję. A za chwilę studio Pasta i podsumowanie dnia, tego urodzinowego dnia, a my studia Prawy Brzeg, Krzysztof Skowroński i Józef Skowroński. Dziękujemy Państwu bardzo. Życzę Państwu miłego wieczoru. Proszę pamiętać o Radiu Wnet. Usłyszymy się wnet, czyli niebawem. Wszystkiego dobrego.
Studio Dziki Zachód.